No, długo, długo nic, aż tutaj wystaje jakiś krążek. Cześć Wam. Dawno mnie nie było. Hejterzy odpoczęli od moich filmów i od mojej osoby. No, miałem trochę problemów, mało czasu. Nie było kiedy wyjść na wykopki. Także trochę jestem do tyłu z filmami. Ale wynagrodzę Wam to już niedługo, bo w poniedziałek wyjeżdżam nad morze i, i, i w planach jest fajne miejsce. A mianowicie w Pobierowej jest domek letniskowy Ewy Braun. Wiem, że to już był eksplorowany, ale nie ma miejsc nieprzechodzonych, także z wykrywaczem dookoła tego domku pochodzimy, szukamy. Ja będę i szwagier. Także obiecuję Wam już, już niedługo nadrobię ten czas zaległy, którego, w którym mnie nie było na tym kanale. Może będzie ciekawie, zobaczymy. No i plaża też będzie, plaża, plaża nad morzem. Dobra, na tę chwilę rozkładam sprzęt, żeby nie tracić czasu. Krótki, krótki będzie film, bo też nie mam czasu zbytnio, muszę zaraz spadać do domu. Co wyjdzie, to wyjdzie, zobaczymy. Mam nadzieję na jakieś fanty lepsze, ale jak nie będą, to trudno. Pokażę to, co, to, co znajdę. Także lecę. Szkoda czasu. Trzymajcie kciuki. Hej. Jest pierwszy fant. U. Myślałem, że to, że to bagnet. To jest nóż. Pierwszy fancik z lasu. Nóż bez rękojeści. Następny fancik, bateria od Nokii. Spuchnięta. Tym razem klucz rowerowy. Na razie wychodzą współczesne fanty. Las czysty, zero sygnałów. Każdy sygnał kopię. I to, co wychodzi, to widzicie. A lasek czyściutki. Zero śmieci.
Ktoś Jacka zostawił od słuchawek w lesie. No, długo, długo nic, aż, aż tutaj wystaje jakiś krążek. Ciekawe, co to jest za moneta. Eee, dwadzieścia złotych z P R L-u. Teraz może dam wam zbliżenie. Już myślałem, że coś ciekawszego. A to tylko dwudziestka. Praktycznie stały bywalec moich wykopek, czyli łuski. To mi wygląda na Mausera. Teraz sygnatur nie odczytam. Łuseczka. I kolejna łuseczka. Mauserowska. Wystrzelona. Tu zakopałem, ale widzę, ich jest tutaj więcej. To jest druga. Jeszcze był sygnał tutaj. Jest i trzecia. Czyli jakiś był ostrzał prowadzony. Zaraz sprawdzę, czy jeszcze coś tam jest, czy już tylko trzy. Jeszcze jest. O, czwarta, piąta. I to nie koniec.
Szósta. Teraz chyba koniec. Dobra, sześć łusek było w jednym miejscu. Tym razem pepeszka. No dobra, wykopki za nami. Wyszło to, co wyszło, widzieliście. Zaczęło się w miarę fajnie, bo nóż wyszedł. Myślałem, że to jakiś bagnet, a to nóż. Monetka. Monetka dwadzieścia złotych. P R L-u też cieszy, no. Nie ma monetek, nie ma monetek innych niemieckich. To i cieszy i ta. No i łuski, jak zwykle łuski wychodzą. Także nie przedłużam ten film. Miło, miło by było, gdybyście zostawili jakiś komentarz pod filmem, lajka, chociaż nie namawiam. Dobra, pogoda fajna była, fajna do, pogoda dopisała. Lecę do domku, a my się widzimy już z filmu z nadmorza. Teraz będę się pakował, szykował do wyjazdu. Dzisiaj ostatni dzień do roboty na nockę i wolne. Także będę miał więcej czasu, mam nadzieję, na wykopki. Dzięki też mojemu patronowi, że mnie cały czas wspiera. Jeden, jeden patron i cały czas wspiera. No nie musi, no ale jak wspiera, to wielkie dzięki. Dobra, na tą chwilę was pożegnam. Idę do auta i spadam do domu. Także widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Hej!